Witamy Państwa w sklepie internetowym edilandia kropka p l. Mamy dziś do zaprezentowania sposób montażu rowerka LUX TRIKE z serii Sparky. Przystępując do montażu, zaczynamy od y, montażu kół tylnych. Rowerek wyposażony jest y, w hamulec zarówno na prawym, jak i lewym kółku i zaczynamy od montażu zębatek, które będą nam pozwalały blokować hamulcem y, kółko. Wciskamy y, zębatkę na kółko. Oczywiście musimy dopasować wypustki w kółku do otworów w zębatce. Jedno jest gotowe. Dokładnie tak samo postępujemy z drugim, czyli dopasowujemy wypustki w kółku do, do otworów w zębatce i wciskamy. Możemy teraz przystąpić do montażu hamulców. Hamulce wypustem na zewnątrz i też wciskamy z jednej i z drugiej yy, strony rowerka. I hamulce mamy gotowe. Możemy teraz przystąpić do montażu kół. Odkręcamy nakrętkę, ściągamy podkładkę. Ośka przechodzi nam od zewnątrz kół, od zewnętrznej strony kółka. Teraz idzie podkładka i zakładamy, przekładamy przez, przez plastiki, które znajdują się tutaj w ramie. I od wewnętrznej strony nakrętka. Nakrętki są samokontrujące, także przy dokręceniu kluczem nie będziemy mieć problemu, że będzie nam się luzowało. Dokładnie robimy tak samo z drugim kołem, czyli z zewnętrznej strony ośka, teraz podkładka i przekładamy przez nasz rowerek i od środka nakrętka samokontrująca. Dokręcamy kluczem, ale dokręcamy to w miarę delikatnie, tak żeby kółka mogły się swobodnie kręcić. Tak jak wspomniałem wcześniej, rowerek wyposażony jest w hamulec zarówno na jednym, jak i drugim kółku, także wciskając hamulec na dół, kółko nam się nie obraca. Dokładnie jest tak samo z drugim, kółko nam się nie obraca. Możemy spokojnie zostawić rowerek bez obawy, że zjedzie, jeżeli oczywiście jest jakaś pochyłość. Przystępujemy do montażu przedniego koła. Odkręcamy śruby, które są wkręcone Z jednej i z drugiej strony wyciągamy, tak żebyśmy mogli włożyć to na przedni widelec. I teraz przedni widelec zakładamy na y, koło, które jest przygotowane już przez producenta. Musimy to sobie dopasować, żeby nam równo weszło z prawej i z lewej strony. I tak samo y, musimy to spasować. Y, przedni widelec musi wejść całkowicie y, w plastiki, które są tutaj na kole. Wsuwamy do końca i teraz y, śruby, które wcześniej wykręciliśmy, przekładamy i wkręcamy z jednej i z drugiej strony. Dokręcamy z jednej i z drugiej strony do oporu i przednie kółeczko mamy już gotowe. Możemy zamontować teraz kierownicę. Osłonkę wsuwamy na kierownicę, do tego przychodzi maskownica. Obejmę zakładamy na górę ramy i teraz wsuwamy kierownicę do oporu, a następnie przy pomocy klucza dokręcamy obejmę. Przystępujemy teraz do montażu kierownicy. Zakładamy osłonkę, następnie maskownica, która nam zakryje obejmę. Obejmę zakładamy na górę ramy i wsuwamy kierownicę. Przy użyciu klucza dokręcamy obejmę, tak żeby unieruchomić kierownicę, żeby dziecko mogło sobie spokojnie kręcić. Dodatkowym elementem jest dzwoneczek, który możemy zamontować z lewej lub z prawej strony kierownicy, w zależności od Państwa upodobania. Dzwoneczek jest bardzo prosty w obsłudze, także zapewne każde dziecko sobie z nim poradzi. Wystarczy pokręcić w jedną lub w drugą stronę, aby dzwoniło. Kolejnym elementem, który będziemy montować, jest siedzisko naszego rowerka. Odkręcamy śrubę, która jest od spodu i przekładamy ją przez ramę. Mamy tutaj dwa otwory montażowe, możemy zamontować w jeden lub w drugi. Śruba przechodzi na wylot i przykręcamy od spodu. Istotną rzeczą jest, aby oprócz śruby, która tutaj nam będzie trzymała całe siedzisko, wypust, który tutaj jest W siedzisku wszedł w podłużny otwór w ramie rowerka. Zabezpieczy to rowerek przed przesuwaniem się na boki. Teraz dokręcamy śrubą siedzisko do oporu, tak aby je unieruchomić. Na siedzisko zakładamy pokrowiec, nasuwając go od góry i spinając gumkami z tyłu. Rowerek wyposażony jest w dwa rodzaje pasów, w zależności od potrzeb i od wieku dziecka. Możemy spiąć, yy, możemy spiąć pasy razem z szelkami, czyli zapinamy jeden pas i drugi. Zabezpiecza to dziecko przed yy, wypadnięciem. Dodatkowo jest pas tak zwany biodrowy, czyli regulując yy, jego długość, zapinamy sobie dziecko z przodu. Mamy pewność, że dziecko w żaden sposób nie wypadnie nam z rowerka. Dodatkowym elementem zabezpieczającym yy, są barierki ochronne, które zakładane są na yy, oparcie rowerka. Nasuwamy z jednej i z drugiej strony od góry. Barierki mamy zapięte. Przy wsadzaniu lub wyciąganiu dziecka możemy sobie je odpiąć, odciągnąć na bok, tak żeby był wygodny dostęp. Jeżeli chcemy zabezpieczyć dziecko, przekładamy barierkę przez tunel, spinamy ją na klik i mamy rowerek wraz z barierką dla bezpieczeństwa dziecka. Jako element ochronny dla dziecka rowerek wyposażony jest w budkę. Budka jest wpinana w otwory, które są na barierce. Wciskamy przycisk z jednej i z drugiej strony i wsuwamy budkę na swoje miejsce. Bolec, który, który wciskaliśmy wcześniej, musi znaleźć się w otworze. Budka jest rozkładana tak jak w klasycznym wózku, czyli na klik jest rozpięta. Tutaj jest siateczka wentylacyjna, także możemy dziecku otworzyć, jeżeli są gorące dni. Dodatkowo jest osłona przeciwsłoneczna, którą wy wyciągamy ze środka budki. Przystępujemy teraz do montażu prowadnika. Prowadnik składa się z dwóch elementów. Musimy tutaj wcisnąć te bolce i włożyć do środka, tak żeby prowadnik stanowił jedną całość. Zabezpieczenia znalazły się już na swoim miejscu. Możemy teraz prowadnik zmontować pozostałą częścią w ramie. Ściskamy tutaj z jednej i z drugiej strony bolce. Wchodzi to dość ciężko, ale to jest tylko i wyłącznie dlatego, że by wyeliminować wszelkie luzy. Jeżeli będzie jakiś opór, można delikatnie posmarować to wazeliną, ewentualnie jakimkolwiek innym smarem. Na pewno da się to spokojnie włożyć, zaskoczy, bolce wyjdą z jednej i z drugiej strony. Dodatkowo znajduje się tutaj blokada. Blokadę podnosimy do góry. Całość mamy zmontowaną. Na tył rowerka zakładamy torbę. Torba jest nasuwana na śruby. Możemy sobie ją y, zostawić tak, żeby łatwo było ją y, włożyć i zdjąć. Ewentualnie y, możemy dokręcić y, śruby. Będzie ona wtedy na stałe. Zostały nam jeszcze y, do założenia ozdobne błotniki. Błotniki są wsuwane w plastik, który jest razem z hamulcem. Jeden i dokładnie tak samo postępujemy z drugą stroną. Wciskamy i błotniki mamy założone. Została nam do założenia jeszcze torebka. Torebka zakładana jest na prowadnik, zapinana na, na rzep. Jest to podręczna torebka na wszystkie potrzebne i niezbędne rzeczy, zarówno nasze typu klucze, jak chusteczki. Rowerek wyposażony jest w składany podnóżek. Dziecko jeżdżąc może sobie trzymać nóżki. Jeżeli nam nie jest niepotrzebny, możemy go złożyć. Zsuwamy tutaj blokadę na dół. Plastikowe poduszki składamy i wsuwamy go pod siedzenie. Dodatkowo mamy podnóżek dla maluszka zakładany na przedni błotnik, czyli zakładamy na przedni widelec, opiera się on na przednim błotniku. Dziecko może sobie trzymać nóżki bez obawy, że w trakcie jazdy zostanie uderzone pedałkiem. Mam nadzieję, że zaprezentowany przez nas sposób montażu ułatwi Państwu samodzielny montaż w domu, ponieważ rowerki LUX TRIKE sprzedawane są w oryginalnych opakowaniach producenta do samodzielnego montażu. Zapraszamy do naszego sklepu internetowego edilandia kropka p l. Sklep czynny siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Dziękujemy i zapraszamy.